Jednak szybko zmieniliśmy nastawienie. Już po pierwszym tygodniu każdy przychodził na lekcję przestraszony, a wszystko to za sprawą zajęć z języka polskiego z panią Dorotką. Jakoś tak się złożyło, że siedział obok mnie Krystian, kompletnie zauroczony panią Dorotką. Gdy tylko ją widział, powtarzał. Po prostu nie mogliśmy tego słuchać, ale mniejsza z tym. Pani wstała i zaczęła opowiadać nam o zaimkach. Nagle Krystian zerwał się i powiedział.
Krystian, do tablicy!
Wstał i podbiegł do tablicy, jakby dawali tam coś za darmo. Pani jeszcze nie zdążyła zadać pytania, a on... Wtedy nauczycielka ze łzami w oczach dodała. Krystian, widząc, że nie ma już nic do stracenia, zawołał. Wystraszyłem się, że doda coś jeszcze, ale ugryzł się w język. Załamany usiadł na miejsce. Chcąc dodać mu otuchy, powiedziałem. Krystian spojrzał na panią ostatni raz i powiedział.
Ile dałbym, by zapomnieć?
I skończyła się lekcja polskiego. Przyszła druga klasa i w nieco okrojonym składzie powtarzaliśmy. Pierwszą lekcją była chemia. Wiadomo, że wszyscy byli już pod klasą pół godziny wcześniej. Pani Agnieszka sprawdza obecność. Jest przy numerze 11. Na sali cisza.
Znowu się spóźniłaś! Do odpowiedzi! Powiedz mi, co wiesz o alkoholach?
Ze skwaszoną miną i powiedziała: Ola szybko się poprawiła. Pani wstała oburzona i twardym głosem powiedziała. Wywnioskowaliśmy z jej miny, że chyba nie ma co liczyć na drugą szansę. Ola wróciła na miejsce zdenerwowana, mówiąc:
Mam wszystko w tyle.
No i się zaczęło. Pan wyciągnął dziennik, popatrzył na listę i padło na numer 10.
Angelika, pamiętasz, o czym rozmawialiśmy na ostatniej lekcji? Odpowiedz klasie, proszę.
Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Ocena? No cóż, była taka, jakiej mogliśmy się spodziewać.
Mniej niż zero, mniej niż zero, mniej niż zero, mniej niż zero.
W klasie zapanowała grobowa cisza. Wszyscy z głowami w zeszytach wyczekiwali, kto będzie następny.
Kiedyś cię znajdę, znajdę cię, a w końcu znajdę. I jestem coraz bliżej, wiem.
Majka, do tablicy. Odpowiedz mi o...
Boli mnie głowa.
Ej, no dobrze, nie wstawię ci tej jedynki.
Jednak po chwili pan dodał. Doskonale rozumiem, co poczuła Majka. Wcale się nie dziwię, że odpowiedziała panu. Nagle do pana dzwoni telefon.
Halo, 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 słucham.
I just called to say I love you. I just
Ale aparaty nie? Genialne.
How much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart.
Cóż, po trzech ciężkich latach nadszedł ostatni dzień w szkole. Po obejrzeniu apelu, załatwieniu spraw i otrzymaniu świadectwa mogliśmy w końcu powiedzieć. Odwracając się za siebie i machając po raz ostatni, krzyknęliśmy na do widzenia. Wyszliśmy ze szkoły i skierowaliśmy się w stronę Zacisza. Godnie uczciliśmy zakończenie roku.
To jest impreza, na maksa jest impreza. Tanie wino, głowę w zamiesza.
18 różnych osób, różnych charakterów. Jedni mniej zapadający w pamięć, drudzy bardziej. Połączyła nas nie tylko wspólna klasa i sentyment do Cambridge. Mówiąc to, mam na myśli, że
Przyświecałem cel. Za kilka lat idź poznaj cały świat. Wszystkiego Jak szybko płynie czas, wczoraj i dziś to.